Mój mąż zapomniał ostatnie osiem lat i chce się rozwieść trzy miesiące temu. Obudziłam się od jego krzyku. Nie takiego krzyku, jaki się słyszy w filmach, tylko takiego gardłowego dźwięku, jak zwierzę złapane w pułapkę. Patrzył na mnie z czystym przerażeniem, pytając, kim jestem i co robię w jego łóżku. Próbowałam go uspokoić, myśląc, że może ma jakiś koszmar, ale pchnął mnie tak mocno, że spadłam z materaca. Cały czas wrzeszczał: gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? W kółko. Nigdy wcześniej w życiu nie słyszałam tego imienia. Zadzwoniłam pod sto dwanaście, myśląc, że ma udar albo coś. Ratownicy medyczni musieli go fizycznie powstrzymywać, bo nie pozwalał nikomu się dotknąć. W szpitalu zrobili mu wszystkie możliwe badania. Tomografię, rezonans, badania krwi, wszystko. Wtedy znaleźli ślady wstrząśnienia mózgu sprzed dwóch tygodni. Okazało się, że miał drobny wypadek samochodowy na parkingu podziemnym. Uderzył się głową w kierownicę. Nigdy mi o tym nie powiedział. Stwierdził, że to nic takiego. Lekarz powiedział, że to wywołało amnezję dysocjacyjną i że naprawdę wierzy, że wciąż ma dwadzieścia cztery lata i jest na studiach. Kiedy go wypisali pięć dni później, jego mama przywiozła go do domu. Patrzył na nasz dom, jakby nigdy go wcześniej nie widział. Chodził po każdym pokoju, dotykając rzeczy ze zdziwionym wyrazem twarzy. Pierwszy tydzień był koszmarem. Wzdragał się za każdym razem, kiedy się do niego zbliżałam. Spał na kanapie, chociaż proponowałam, że ja mogę na niej spać. Przyłapywałam go, jak wyszukuje imię Julii na laptopie o trzeciej w nocy. Pewnej nocy nie mogłam już wytrzymać i zajrzałam mu przez ramię. Jej profil był otwarty. Zobaczyłam jej twarz i zaparło mi dech w piersiach. Była piękna, tak piękna, że robiło się nieswojo, patrząc na jej zdjęcie. Przewinęłam jej stronę później, kiedy spał. Wyszła za mąż sześć lat temu, ma dwójkę dzieci, mieszka w Warszawie. Zapytałam go o nią następnego ranka, a on się zdenerwował. Powiedział, że to miłość jego życia i nigdy nie powinien był pozwolić mi przekonać go do zmiany uczelni. To mnie dobilo, bo ja go do tego nie przekonywałam. Przeniósł się, bo sam chciał. Przynajmniej tak mi wtedy mówił. Wyprowadził się do brata dwa tygodnie po tej rozmowie. Nawet nie spakował się porządnie. Po prostu wrzucił ubrania do worków na śmieci i wyszedł. Jego brat do mnie zadzwonił, przepraszając, mówiąc, że nie wie, co ma robić. Pozew o rozwód przyszedł trzy tygodnie później listem poleconym. Jego prawnik ciągle podkreślał, że amnezja sprawiła, że nie był w pełni świadomy, kiedy braliśmy ślub, że cały nasz związek opierał się na wersji jego, która już nie istnieje. Byłam załamana. Moja mama przyleciała z Krakowa i znalazła mnie na podłodze w łazience, płaczącą tak mocno, że nie mogłam oddychać. Zmusiła mnie do jedzenia, zmusiła do wzięcia prysznica, zmusiła do zadzwonienia do prawnika. Mój prawnik powiedział, że możemy z tym walczyć, że amnezja nie kasuje po prostu zobowiązań prawnych, ale nie chciałam zmuszać kogoś do zostania, kto wyraźnie nie chciał tu być. Zgodziłam się tylko na jedną rzecz, terapię, tylko jedną sesję, żeby zobaczyć, czy to pomoże. Przyszedł dwadzieścia minut spóźniony w tej samej bluzie, którą nosił na studiach. Usiadł jak najdalej ode mnie. Terapeutką była starsza kobieta o imieniu doktor Kowalska, która miała dobre oczy i nic nie wydawało się jej dziwić. Poprosiła go, żeby opowiedział o Julii. Rozpromienił się, zaczął ją opisywać, jakby była jakąś mityczną istotą. Mówił przez dwadzieścia minut bez przerwy o tym, jaka była zabawna, jaka mądra, jak go rozumiała w sposób, w jaki nikt inny tego nie robił. Siedziałam tam, czując się mniejsza z każdym słowem. Potem doktor Kowalska zadała mu proste pytanie. Możesz mi opowiedzieć o swojej pierwszej randce z Julią? Zatrzymał się. Wyglądał na zdezorientowanego. Powiedział, że była miła. Drążyła. Gdzie poszliście? Powiedział, że nie pamięta, ale to nieważne, bo liczyło się uczucie. Zapytała o inne wspomnienia. Ich pierwszy pocałunek, kłótnia, którą mieli, wycieczka, którą odbyli. Nic. Nie potrafił opisać ani jednego konkretnego momentu, tylko mgliste uczucia i ogólne wrażenia. W pokoju zrobiło się bardzo cicho. Doktor Kowalska odwróciła się do mnie i nigdy nie zapomnę, co powiedziała. Jej głos był delikatny, ale stanowczy. Nie sądzę, żeby zapomniał ostatnie osiem lat. Myślę, że chciał odejść od lat, a to dało mu pozwolenie zrobić to bez poczucia winy. Twarz mojego męża zbladła. Wstał i wyszedł bez słowa. Siedziałam tam, przetrawiając to, co właśnie powiedziała. Wszystkie te razy, kiedy wydawał się nieobecny. Wszystkie te rozmowy, kiedy się wyłączał. Wszystkie te noce, kiedy zostawał późno w pracy bez konkretnego powodu. To nie była amnezja. To on postanowił zapomnieć. Postanowił przepisać naszą historię, żeby mógł być ofiarą zamiast łajdakiem. Przestał przychodzić na terapię po tym, ale pozwy rozwodowe nadal przychodziły, jeden po drugim. Każdy bardziej agresywny niż poprzedni. Jego prawnik zaczął żądać, żebym płaciła mu alimenty na własne utrzymanie. Twierdził, że jego stan uniemożliwia mu pracę, mimo że chodził do swojej roboty całkiem normalnie. W zeszłym tygodniu dostałam powiadomienie na Instagramie. Wrzucił zdjęcie. To był on w jakimś barze z ramieniem wokół blondynki, która w niczym nie przypominała Julii. Podpis brzmiał: nowe początki. Gapiłam się na to zdjęcie przez godzinę, próbując zrozumieć, jak ktoś, z kim spędziłam osiem lat, stał się obcym człowiekiem tak szybko. Mój prawnik mówi, że będziemy oficjalnie rozwiedzeni za sześć tygodni.